Z Ewangelii według świętego Jana. Nadchodzi bowiem godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą głos Jego. Bardzo lubię ten fragment, bo on wyraźnie pokazuje, że to, co nas ożywi, to, co nas przywróci do życia po śmierci, to będzie głos, Słowo Boga. Nawet nie dotknięcie, nawet nie wyszarpnięcie z grobu, nawet nie masaż serca, nawet nie jakiś dożylnie podany lek. Tylko Słowo przywróci nas do życia. Czego nas to uczy? To nas uczy, że jeżeli dzisiaj czujesz się martwy, jeżeli dzisiaj czujesz się w grobie, to jedyne, co cię dzisiaj może uzdrowić, to jest Słowo Boga. Czytaj i słuchaj, a będziesz żyć, nawet jeżeli sądzisz, że już po tobie. Do zobaczenia jutro.